Witam, to TheBol dziewięćdziesiąt dwa, a to jest kolejne ogłoszenie. W tym ogłoszeniu chciałem wam krótko powiedzieć, że no jak już może przeczytaliście, mam wreszcie Minecrafta, wreszcie mi działa. Tak, nareszcie się udało. Mm, pomógł mi w tym ten kolega znany jako Krzymi pięćdziesiąt dziewięć. Serdecznie proszę o suby dla niego. Yy, pomógł mi w tym, naprawdę świetnie się na tym zna. No, a z tym, że Minecraft nie działa, wiąże się również to, że będą częściej odcinki i będą dłuższe, ciekawsze i bardziej interesujące. Tak, no ale no, na razie nie będzie odcinków z kilku przyczyn. Pierwsza to to, że jednak mam dużo nauki i nie mogę całymi dniami siedzieć przed komputerem i nagrywać odcinka. Druga to mam małe problemy z lagami na Minecrafcie, więc dopóki tego nie ogarnę, to nie będzie się pojawiały odcinki. A trzecia, również nie mam tak dużo czasu na komputer, żeby e, nagrywać coś. Na, ostatnio, jak zauważyliście, nic nie wrzucałem, ponieważ nie miałem czasu nagrywać, ale ja postaram się w najbliższym czasie nagrać coś z Battle Mages i wrzucić. Ale mam pytanie takie jedno do was. Brzmi ono. W Minecraft od początku do końca miałem zbudować pomnik mojego skina. Niestety podczas nagrywania okazało się, że Fraps zbyt grubo robi te kawałki, nie było miejsca na dysku, wszystkie pliki musiałem usunąć, bo były problemy z Windows Movie Maker. No i niestety nie wszystkie pliki stracone i o dziwo zostały tylko ręce do skończenia. A no głupio wygląda trochę, jak sobie tam gram i robię różne rzeczy, które chcę wam później pokazać, a on stoi bez rąki. Mam pytanie do was, czy mogę te ręce dorobić poza już filmem? Czy chcecie, żebym już te ręce dokończył z wami? No, no to pytanie jest do was, wy powinniście zdecydować. Więc proszę o dobre komentarze, wiadomości, chociaż jedną. I jeszcze jedna sprawa. No, na razie ge- możliwości generatora na jeden osiem są takie, że jak już kilka razy sprawdzałem na kopiach, że jak pójdę jakiś kawałek dalej, znaczy pójdę od razu za granicę no, wcześniej wygenerowanej mapy w pewnym kierunku, to się od razu pojawia bagno. Już dwa razy to sprawdzałem, no i za każdym razem się pojawiało bagno i chciałem się wam spytać, czy mogę również e, udać się za tą granicę i pozbierać trochę pnącz, bo generator jeden dziewięć może trochę się zmienić i żeby zebrać na przykład w jeden dziewięć pnącza, będę musiał iść dłuższy kawałek drogi niż jest teraz. A nie wolałbym teraz, to nie jest daleko, to naprawdę poza teren wygenerowanej mapy. Po drodze pozbieram też dynie, bo, bo kilka razy sprawdzałem, to były. Pójdę też w miejsce, w których wcześniej przegapiliśmy dynie. No i w ogóle Więc mam do was takie, takie pytanie. Odpowiedzcie też na nie, chociaż jedna odpowiedź. Byłoby bardzo miło. No i zdaje się, że to już tyle, więc... Yy, czy coś jeszcze? Nie, nie ma nic. A, i jeszcze wyruszę, wykopię wielką dziurę, w której mogłyby się spawnować slime, ponieważ potrzebne mi są lepkie pistony. Na razie nie powiem wam do czego, ale będą przydatne, więc na razie, więc wykopię tą dziurę i zabiję chociaż jednego slime'a, bo teraz są co najmniej dwie potrzebne, a jakby było więcej, to dobrze. No nie będzie nic ciekawego, jak będzie naprawdę coś ciekawego, to spokojnie ja będę robił screenshoty w następnym odcinku na początku. E, pokażę się taki slot screenów z muzyczką, e, co się nowego się zmieniło, co ciekawego was ominęło i takie tam. No dobrze. No to zdaje się, że już tyle. Zrobiłem też trochę w tym save'ie. Zrobiłem jeden pokoik, przerobiłem magazyn, e, zrobiłem drugi tunel, znalazłem diamenty, dokładnie cztery. Mam już szafę grającą, diamentowy miecz i łopatę. Na razie ich nie używam. No tak, zrobiłem pokoik, farmę trzciny cukrowej, zdobyłem drugiego pieska. No takie różne, mało warte rzeczy. Pieski tak nie będą chodzić, bo odkryłem, że jeżeli save zostanie skopiowany i... Nie, w sumie powiem wam to tak, jak potrafię powiedzieć. Jeżeli u kogoś, to, powiedzmy, skopiowałeś save, poszedłeś do kolegi i grać na tym save'ie, na tym save'ie zdobyłeś pieska, poszedłeś do innego kolegi, a na tym save'ie już tego pieska nie możesz użyć. Nie wiem, czy na poprzednim komputerze to będzie działać, czy nie będzie działać. W każdym razie wiem, że... W każdym razie wiem, że pieski nie mogą się ruszać na dwóch różnych komputerach. Więc ostrzegam was. No dobrze, dziękuję za uwagę, to tyle. Już trochę się to przeciągnęło. No dobrze, dziękuję za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie. Na razie.